Dają okazję władzy publicznej do tego, by wsłuchać się w to, co najważniejsze, to, co najistotniejsze, to, co najpilniejsze, co definiuje środowisko gospodarcze.
Chciałam powitać kolejnego gościa, pana prezesa Milskiego, prezesa
Mieszkańcy tej ziemi jesteśmy bardzo sprawni i bardzo są wielkie sukcesy. To jest polska turystyka. Drodzy Państwo.
If we need to deliver what we promise our customers and our key target groups, we need to have that commitment.
And I see this in with other nationalities, and it's not as strong as this. So I think that's very good.
Co sądzicie o tym pomyśle? Bo on był bardzo interesujący.
Wśród przywilejów honorowego obywatela Gdyni jest prawo do corocznego siedmiodniowego pobytu w Gdyni na koszt miasta. Jest to
Mamy również niezwykle znakomitego gościa, pana Jerzego Buzka, przewodniczącego Parlamentu Europejskiego.